Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a dzisiaj jest ze mną...
Echel Ochoa Oliveira.
Siemano, także stary znajomy, z którym strzelaliśmy i dzisiaj zapraszam was na luźne strzelanie. Mamy kartonik, P P jeden, coś lepszego, C cztery, Exploderki, Dextrin, Ultra Shop, jest co wybierać. A więc zaczynamy luźne strzelanie. No to lecimy. Tutaj mamy y, taką fajną petardkę, klasyczek torpedo. No to lecimy od razu na grubasie. Lecimy, ciach. O.
Dość blisko to.
Gdzie ona jest?
Blisko.
Nie wspomniałem, że jesteśmy na fajnym, starym, opuszczonym kamieniołomie. No to co? Może e, też bym sobie coś odpalił, tylko nie wiem za bardzo mm, w sumie. Może coś takiego, albo... Dawaj. To jest słabiutkie.
To jest grom?
Tak.
X D.
<laughs> No.
X D, ja myślałem, że to mocniejsze.
Nie, no nie. E, co my tu mamy?
Coś jeszcze.
Co my tu mamy? A, A to jest crackling.
Jakieś piłki.
Nie wiem, czy to będziemy odpalać, no bo w sumie jest dzień, to nic nie...
Bo to może pożar spowodować, nie?
No, to bez sensu.
To może lepiej tego nie odpalajmy.
A jest dzisiaj sucho, więc trzeba uważać.
Tu są jakieś takie wypierdki jeszcze.
Tak, także P P jeden.
To możemy postrzelać wypierdkami teraz.
Dobra, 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 dobra. No.
Dobra, to bierz.
No to biorę. Tylko mi możesz podpalać, bo ja... Dobra, no to podpalaj sobie i mi. No i elegancko lecisz tematem. Hop! O kurde, tutaj.
One mają tak, tak ląty krótkie.
No, albo możesz porzucać troszeczkę, o. A ja ponagrywam. No i elegancko. Także to jest takie słabiutkie. Jeszcze jedna leci.
Nawet trzy. Czekaj.
Gdzie to jest?
Chyba.
A, niedaleko.
To jest na tyle słabe, że nawet jak się misnie rzut, to nie jest źle.
No. Tylko kurczę, nie widać tego, wiesz, przez te krzaki.
Nie widać przez krzaki?
Nie widać niestety. Aha, aha, aha. Tutaj stawię.
Na T T.
Dobra. No to dawaj.
Dobra.
Uciekaj. A, pięknie.
Nie ma, nie ma żadnego pożaru.
Nie ma pożaru. Mm, no i cóż, z czym dalej lecimy?
Czym chcesz?
No to dawaj, wybieraj.
Krachman.
O, stary Krachman.
Kurde, ale, sta ale stara petarda w ogóle.
Ostatni jakiego mam. Ostatni jakiego mam, no.
Ostatni jakiego masz.
Tak.
Szkoda, że nie wziąłem statywu, bo ciężko mi będzie strzelać.
O, sorry. Flara chyba nie wybuchła, w sensie nie pokazała się.
No. Yy, ale one mają taką słabiutką. Um, co my tu jeszcze mamy? Uh, nawet nie wiem, co to jest. Yy, wiesz co?
To białe to jest, co to jest?
Możemy odpalić dwie te, dwie C cztery. Tu otwórz to, dobra.
Dobra, ja ci to otworzę.
I pójdziemy tam, bo one też mają flarę. No i ja odpalę jedną, ty odpalisz drugą i uciekamy tak samo jak przy, przy tym. No to jedna dla ciebie, druga dla mnie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra.
Dobra.
Git. No i idziemy na tamto miejsce. Ale wydaje się tutaj bezpiecznie. Jest to nowa miejscówka, na której jeszcze nie strzelaliśmy, ale wydaje się dosyć, dosyć git. Nie ma jakiegoś większego problemu.
Dobra, to w tym samym miejscu, gdzie tamto, nie?
Tak, tutaj jest taki dosyć duży kraterek. E, ja, ja odpalam tu. Ty odpalasz tu.
A masz palnik?
No jasne, że mam.
Dobra.
No to odpalamy i uciekamy. Lecisz? Oj! <laughs> Hahaha.
Nie zdążyłeś?
Nie nagrałem, no. Mm. O, dumbumek. To może tutaj. E, ja sobie wezmę palniczek. No to lecimy z dumbumem. Jest to wersja na F trzy bodajże. Także odsuwam się, uciekam z tej skałki. No, pięknie.
Jak do tej pory chyba najlepiej.
Chyba najlepiej. E, więc tutaj jeszcze leci od razu, a więc szybka hatrójeczka.
Nie zaczyna się zdania od a więc.
W takim razie teraz lecimy z szybką hatrójeczką Achtung od Polexpans. Fajna petardka. No to odpalamy i spijemy. O! O, ale mi piszczy w uszach. O! O! Teraz to wygląda o wiele lepiej. Klasyczne R C pięć. Wspomnienie z początków pirotechniki. No, także odpalamy. Daj mi jedną. Albo w sumie no, odpalaj. Lecimy z tematem. Dawno, kurczę, nie było luźnego strzelania na kanale. E, nie jest to złe.
Nie jest to złe.
Ja wspominałem jako jakiś shit, słuchajcie. A no, nie jest złe. W ogóle pokażę wam jedna z moich ulubionych petard. Yy, ze znajomym tutaj mieliśmy ochotę je odpalić kiedyś, ale niestety nie było okazji, bo nie było miejscówki. Teraz znaleźliśmy nową miejscówkę, a więc testujemy.
Można porównać z R C pięć.
W sumie nie wiem, czy aż tak, chociaż zobaczymy, nie? Chociaż zobaczymy. W ogóle tutaj y, kamień się aż ukruszył na kamieniołomie, także jest grubo. No to odpalamy i, i zobaczymy, czy są aż takie mocne, jak pamiętam. No,
Dla porównania R C pięć od Pyromaxa.
tak. No tak, to już jest petardka większa rozmiarowo. Także odpalaj. No.
No, była mocniejsza chyba, ale dosyć podobnie, a zobaczcie, że to jest zupełnie inny rozmiar petardy, nie?
Ale podobnie.
E, w ogóle postaw tam e, bardzo fajna petardka, ostrość Thundermaster dwójeczka.
Już były rzucane.
No wiem, ale były rzucane, a z postawienia tutaj jest większa moc. O! Niesamowite. Bardzo polecam te petardki. Niestety już niedostępne, nieprodukowane, ale walą, walą, walą zajebiście. I jeszcze dla por...
To jest ten no-name taki.
Który?
Ten.
To jest bodajże Dumbum. Yy, to jest Dumbum, który stracił etykietę.
Bo ja tu flarę widzę w nim.
No to jest Dumbumik.
To tam.
Tak, dawaj. Tu się fajnie strzela.
Dobra. No, to się, to się szybko zapala.
Jest bezpiecznie. A więc Dumbum, Dumbum, Dumbum.
A coś słaby jak na Dumbuma.
To mogło to być, chyba Dumbum to był, ale mógł być jakiś kurczę nie wypał, bo bardzo długo u mnie leżał, było kilka lat. No. Także w ogóle tutaj jeszcze z takich rzeczy, co bym ci chciał pokazać, bo dawno nie strzelałeś. No i w sumie dla widzów, dla porównania. Wyjmij tą petardkę i też postawimy C cztery dwa tysiące osiemnaście partia numer siedem. A więc najlepsza partia dwa tysiące osiemnaście, oczywiście sprzątamy po sobie, wszystko leci do kartonika. No i odpalamy. Także tutaj, jak widzicie, jest odpalana.
Leci.
O!
Całkiem, całkiem.
Całkiem, całkiem, co nie?
No.
Wali dosyć pięknie. Myślę, że będziemy chyba robili jakieś z tego jeszcze z kilku rzeczy słoneczko, ponieważ trochę już strzelamy, a nie znamy tej miejscówki, a nie chcemy.
Trzeba, trzeba to szybko załatwić.
Tak, żeby nie było żadnego przypału. No to co? Układamy pewnie coś. Może na tym kamulcu, co ty na to?
Dobra, bo tu jest jeszcze R C pięć, to mogę ją w sumie rzucić gdzieś.
Dobra. No to rzucę jeszcze R C pięć.
Jej się zawsze fajnie rzucało.
No, są takie długie. Nie widać.
Ale słychać.
O, tam była. Elegancko. No i cóż, zobaczymy, z czego będziemy robić karabinek.
Motylki?
Kamikadze na pewno nie, bo mamy dużą suszę.
To jest Titan Blitz.
Eee, Titan Blitz Star na F trzy, tak, to jest bardzo fajna petardka. W sumie możemy ją tam postawić. Co ty na to?
Dobra.
No to dawaj.
Jest stawiane.
A ja potem też sobie coś postawię. Także tutaj. O. Czy? Pięknie. Mamy tutaj sygnalosika. Odpalany. O, uciekamy. Sorki, że się odwracam, ale nie chcę spaść z górki. Słabiej. Na moje oko słabiej. No to Ultras, a może ja bym go jeszcze w sumie solo, bo mega lubię tą petardkę, to jest dosłownie moja ostatnia. Eee, tylko tu jest kurwa pudło.
O, o pięknie. Odpalam i uciekam. Ua! Piękna flara. I była moc.
I prawie dostałem odłamkiem z lądu w mordę.
Okej. Długo już strzelamy na nowej miejscówce, no to trzeba złożyć z tego jakiś karabinek, także... A więc tak się prezentuje cały karabinek. No to odpalamy. A więc finał luźnego strzelania na kamieniołomie. Pięknie! A więc chciałbym wam podziękować za to luźne strzelanie. Jak widzicie, petardy wszystkie wypaliły. Był ze mną.
Echelito.
No elegancko. Także długie... E? Także pierwsze luźne strzelanie po długiej przerwie. Tym razem na kamieniołomie, czyli nowej miejscówce na luźne strzelania. Jeśli wam się podobało, komentujcie, łapkujcie, no i subskrybujcie. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Trzymajcie się i cześć. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale.
Siema.